Siema widzowie, już naprawdę nie wiem, który raz nagrywam tą grę. Ja pierdolę. Dopiero teraz się skapłam, że cały czas miałam wyciszony dźwięk. Ja pierdolę, masakra, nie? <laughs> Ja takie, czemu to się nie nagrało ten, bez dźwięku? A tu się okazało, że tutaj właśnie <laughs> byłem wyciszony, nie wiem jakim cudem, nie? <sighs> Dobra. Co tutaj się odwala? Jak widać, nic. <laughs> Jest po prostu nuda. Tu jacyś ludzie się sklonowali, nie wiem, o co chodzi. Boże, masakra. <clears throat> Dobra, wbijmy może na jakiś świat. Może na butelkę. I zobaczmy, co się dzieje. Nic się nie dzieje. Nic, kompletnie nic. Boże święty. Jaka nuda w tej grze. Ja tutaj w ogóle wbijam raz na ruski rok, by zobaczyć, co tutaj się dzieje. Ale jak widać, nic kompletnie się nie dzieje. Nic a nic. Dobra. Mnie już dwa razy ktoś tak oszukał. Ale co? O co? To zapytamy, o co chodzi. O co chodzi? Chyba chodzi o darmowego VIP-a. Że komu chce, że kto chce VIP-a, mogę kupić. No już któraś osoba dzisiaj tak pisze, że kupi komuś VIP-a. Masakra. Jakby mało kto się na to nabiera, ale jednak są takie... No, tacy ludzie, co się na to nabieram. Nieraz oszukał 109 level. XD. Znam typa tak z widzenia. Więc współczuję. Ale dalej nie napisali, o co chodzi. Dalej niestety nie dowiem się tego niestety. Chciał nagrać odcinek, jak niby kupuje komuś VIP. Aha. To słabo. No to nie jest, że się daliście tak nabrać, naprawdę. Nawet youtuberowi się nie daje swojego hasa, no ja pierdolę.
Aha, to co mówisz, że Lloyd ci ukradł, skoro to jego kolega grał na jego koncie? Nie rozumiem naprawdę. Weź się zastanów, co może piszesz, bo... No. Potem kazał mi pomóc mu budować miasteczko na moim koncie, bym je odzyskał. Aha. I co nie odzyskałeś? I co nie odzyskałeś? I co nie odzyskałeś? Aha. <laughs> Boże. Nie rozumiem tych ludzi. O. A to jednak odzyskał, no dobra. Ale nie dlatego, tylko dlatego, że mu się nie chciało grać. Aha. Nie rozumiem naprawdę. Głupie jak cholera. Przystojny dziewczyna. <laughs> I tak to w sumie, to i tak dali mi banana zawsze. Aha. Smutne. Smutne. No. Bardzo smutne, widzowie. Bardzo. Historia życia. Oczywiście. Jeszcze jest. Co jest jeszcze? Król Albanii. <laughs> Gang. Gang Albanii. Gang Albanii. Gang Albanii. Popek. Boże, co za konto. Widać, że mega stare. Po skinach. Na są morza. Klucze. No, ale widzowie, patrzcie, jak widzicie, nic się kompletnie w tej grze nie dzieje. Jest po prostu cisza. Ludzie se grają, ale i tak, kurwa, nic się w tej grze nie dzieje. Zobaczmy na przykład takie bitwy. Na takich bitwach 8-4 osoby grają. Na parkurze. No, na parkurach już więcej osób gra. Ale to tak pojedynczo nawet. Ale to bardzo mało. Kiedyś było więcej. Na czatach. No, też słabo. Nawet 10 osób nie gra. Na kopanie nie wiadomo, pewnie też mało gra. Nawet nie będę sprawdzać, bo mi się nie chce. Po prostu ta gra, jak widać, upadła, ale no.
Boże, wypadku. <laughs> Dobra, nieważne. Już jestem. Dobra, co tu się stało? Aha. Ty piszę, gdzie są klucze. No spoko. Ale jakby mi to nie jest potrzebne do szczęścia. Jakby nie potrzebuję tajemnicy, bo i tak nie gram prawie w tą grę w ogóle. Tylko wbijam randomowo, by tylko się pośmiać tutaj z ludzi. Bo naprawdę czasem tu ludzie się komicznie zachowują, komicznie. Bo w ogóle z siebie robią takich debili, że szkoda gadać. W ogóle nawet nie pytam, co się stało z topką. No połowa topki widać, ma konta wbite tolem. Bo to widać, kurwa, to nie jest możliwe, że osoba w jeden dzień wbiła nagle na przykład powiedzmy 111 level, bo to kurwa nie jest możliwe, naprawdę. A ja mam to w dupie, nie wtrącam się w to, nie obchodzi mnie to nawet. Nawet tacy młodzi mają już to wyjebane, więc co ja będę się wtrącać? I tak gówno mi to da. Masakra, masakra, no. Królowa zwierzak. Ej, stój, bo masz no ładny skin masz. W moich ulubionych kolorach. Pozdrawiam. <laughs> Dobra. I ten w ogóle odcinek nie będzie aż taki długi. Będzie krótki. Po prostu nie ma co tutaj nagrywać w tej grze. Naprawdę jest nudna. Innym razem nagram wam albo Minecrafta, albo Robloxa, bo naprawdę nie warto nagrywać tej gry. Ja nawet nie wiem, czy ktoś w ogóle jeszcze nagra tą grę. Może Mikalo jeszcze nagrywa, nie wiem. Nie patrzę na jego kanał. Nawet mi się nie chce. Masakra. To nie jest Tinder, ludzie. No, masz rację. Laska, masz rację. To nie jest Tinder. Ja w ogóle nie rozumiem ludzi, co szukają miłości w tej grze. Naprawdę, no. To jest śmieszne. Rozumiem, można tam jak... No dobra. Powiem tak. Można się poznać tam. O Boże, Kupson, pamiętam go. Mój stary kolega. Z innego konta. Ale mniejsza.
<clears throat> Można naprawdę fajne osoby tutaj poznać. Chociaż w tych czasach naprawdę jest ciężko. Tym bardziej na BSP. Ciężko kogokolwiek fajnego poznać. Ja na takich znajomościach w tej grze się bardzo rozczarowałam. Bardzo. Nie polecam. Radzę uważać, go naprawdę tutaj poznajecie. Bo później może się wam to niestety no odbić na psychice albo w ogóle się rozczarujecie. Nie polecam. Ale nawet jeśli kogoś fajnego tutaj poznacie, jeśli chodzi o takie głębsze relacje, typu przyjaźnie, związki, no istnieje takie coś. Chociaż w tej grze to nie radzę szukać, bo nie trwa to niestety dość długo. Chociaż nie ukrywam, mam przyjaciółkę, którą tutaj poznałam, no to my się znamy tak 7 lat ponad, więc... Ale to naprawdę rzadkość. Rzadkość, rzadkość. Teraz raczej tak na długo nikogo tutaj nie poznacie. Kiedyś pamiętam, ta gra była dosłownie inna. Nawet nie było mowy o cheatowaniu, ani o niczym. Teraz naprawdę jest tego dość sporo. Dość sporo się słyszy o cheatach, o jakimś tolu, wbijaniu kurwa tym levela. No naprawdę dość dużo się tego słyszy. Dość dużo. Bo ja w ogóle napiszę, że nagrywam, bo tak o. Dość naprawdę dużo się teraz o tym słyszy. Nawet jak pokazywałam, ta topka wygląda no nie za dobrze. Naprawdę. Widzisz tę dziurkę? Jaka? <laughs> Boże, chyba w dupie. W dupie chyba. Boże. <laughs> O Boże. O Boże, Boże. A wiesz, gdzie są bramy? Nie. <laughs> Nie wiem. Nie mam dlatego pojęcia, gdzie są w ogóle te bramy. Naprawdę. A co to w ogóle jest? Co to takiego? A co to takiego jest? Czekajcie. Myślałam, że to bramy, a jednak nie.
Dobra. Widzowie, więc tak. Później może się staram nagrać dla was Minecrafta. Albo Robloxa. BSP może się jeszcze zjawi na moim kanale, ale wątpię w to. Bo ta gra jest naprawdę taka nudna. Przymulająca i w ogóle. Po prostu nawet nie wiem, co tutaj robić. Nie wiem, co tutaj mówić. Nie wiem, nie wiem. Naprawdę, naprawdę się nudno ta gra zrobiła. Jedynie co, aha. Dodali nowy pakiet. Chyba że już był ten pakiet, albo być może nie pamiętam. Na pewno wiem, że te tło było i te pszczoły były, a tych zwierzaków, tych niedźwiedzi nie pamiętam. A ja mam taki pakiet z VIPa na rok, tylko że z lwami. Podobny mam, ale z lwami. Ten widzę pierwszy raz, ale mógł być wtedy, kiedy nie grałam w BSP. Czyli w 2022 roku. Przez cały ten rok nie było mnie ani razu na BSP. Ani razu. Odkąd właśnie weszła aktualizacja beta do tej gry, to po prostu większość osób przestało w to grać. Większość osób odeszło. No bo wtedy w ogóle pamiętam, że skiny, jak widzicie, skiny były dla VIP-ów. W sensie mogliście edytować je nawet mając tylko VIP-a. Robić skiny mając tylko VIP-a. W sensie, znaczy nie. Nie w tym sensie. Po prostu używać skinów mogliście. Zaraz wam to zademonstruję. Mieliście na przykład takie coś. Nie. Była, nie wiem, czy była nawet topka. I tutaj było użycie tylko dla VIP-ów. Nie mogliście użyć nawet takiego skina. Nie mogliście. Klonowanie niestety też dalej zostało dla VIP-ów, co jest naprawdę, ale to naprawdę uciążliwe.